Stop! Zatrzymaj się na chwilę. Na pewno widziałeś w internecie filmiki, jak pies trzęsie się jak galareta na stole groomerskim. Zastanawiasz się dlaczego? Oglądnij do końca. Nazywam się Kinga Gubała i odpowiadam na Wasze pytanie. Kiedy widzisz taki obrazek, jesteś przekonany, że groomer robi mu krzywdę. Mm-mm. Powodów może być kilka. Posłuchaj. Może po prostu przychodzi Twój pies do fryzjera zbyt rzadko, kołtuny, filc, długie pazury i brak przyzwyczajenia. Pamiętaj o regularności, aby Twój pies nie przychodził do fryzjera w złym stanie, troszkę częściej i dzięki temu będzie się mniej stresował. Problemem możesz być Ty sam. W momencie oddawania psa do groomera sam obawiasz się, jesteś pełny negatywnych emocji i strachu, a Twój pies wsiąka je jak gąbka. Pamiętaj, aby oddawać psa w sposób spokojny, mówić do swojego psa opanowanym głosem, a on na pewno będzie spokojniejszy. A gdzie piesek trzęsie się najczęściej? W wannie w czasie kąpieli. Dlaczego? Różnica temperatur, piesek jest mokry, to jest absolutnie normalna reakcja organizmu. Po czwarte, czasem jest to związane po prostu z temperamentem twojego pieska. Bardzo często drżą małe rasy, takie jak Chihuahua, Maltańczyk, York. Wiąże się to z ekscytacją, energią, nie przejmuj się, to nic złego. Pamiętaj, trzęsienie twojego psa nie musi wiązać się z tym, że ktoś robi mu krzywdę. Jeżeli zauważyłeś, że któryś z tych punktów, które przed chwilką podałam, łączy się z twoją sytuacją, już widzisz, że nikt nie robi twojemu psu krzywdy. Ale jeżeli masz wątpliwości, nie krępuj się, zadaj to pytanie swojemu groomerowi, ale nigdy nie wyciągaj pochopnych wniosków. Zaobserwuj mnie na Instagramie, aby być na bieżąco, a tą rolkę udostępnij. Edukujmy się. Dręczy cię jakiś temat? Pytanie, na które nie znasz odpowiedzi? Zadaj je w komentarzu, a na pewno odpowiem.